Witamy bardzo serdecznie. My chcielibyśmy Dzień dobry. Bardzo podziękować i naszej szkole, i, i gminie, i wszystkim, że zaczęły organizować takie właśnie spotkania z naszymi dzieciaczkami. Chcielibyśmy pokazać, że, że ta inność wcale nie jest gorsza, że te dzieci są fajne, są uśmiechnięte, są bardzo mądre, bardzo kochane, yy, dają dużo radości. To nie jest nic zaraźliwego, to jest wręcz chyba mogą zarażać, oczywiście, ale swoją pogodą ducha, swoim optymizmem, swoją wielką i naprawdę taką bezinteresowną miłością i szczerością. I fajnie, że to zaczęło wychodzić poza mury szkoły, domu i pokazane jest ludziom, że my jesteśmy zupełnie zwykłymi rodzinami, zupełnie, zupełnie zwyczajnie żyjemy, do, razem się, nie wiem, dobrze bawimy, no i po prostu cieszymy się tak jak każdy inny, tak? I nie jest tak źle, jak ludzie o tym mówią. To nie jest żadne tabu. Nasze dzieciaki są zupełnie normalnymi dziećmi z naprawdę dużymi sercami i takie akcje jak te pokazują, że, że nie ma się czego bać, że jesteśmy kolorowi, weseli, Bar- kochani, oczywiście.
Kochani.
I tak naprawdę nasze dzieci mają bardzo dużo przyjaciół, wbrew pozorom. Dzieciaki naprawdę ich lubią. One są bardzo otwarte, bardzo życzliwe i całe szczęście, że to cały świat zaczyna dostrzegać. Dziękujemy bardzo i życzymy udanej imprezy.
Panie starosto, widzimy, że bierze pan czynnie udział w akcji.
Staram się.
Co tworzymy?
Starałem się stworzyć oryginalny wzór, ale się okazało, że mówi pani, że wyszedł mi wzór góralski. Ale jeżeli przykleimy jeszcze te trzy bąbelki, to może wyjdzie taki żuławsko-góralski i znajdzie uznanie w oczach jury i spodoba się dzieciom przede wszystkim. Dzień dobry.
Aha, ale mamy to e, skarpetkę, tak? Robimy?
Tak, to jest skarpetka przygotowana przez organizatorów. Mamy przygotowane też pisaczki, mamy przygotowane kleje i tutaj inne, e, inne gadżety, dzięki którym dzieci, uczniowie, w tym akurat przypadku szkoły podstawowej numer dwa, mogą wykonywać swoje piękne prace. Użyję czerwono-granatowym, bo to są kolory Światowego Dnia Downa. Natomiast też jest e, taka prośba i akcja, żeby ubierać dzisiaj kolorowe, ale różne skarpetki. I na to też jestem przygotowany. Bardzo proszę do odkrywania skarpetki. Bardzo proszę. I wykonywanie dzisiaj tych skarpetek to też jest pod kątem wykonywania różnych skarpetek, czyli skarpetek nie do pary.
Jak to wygląda?
Jest to podsumowanie. Były wcześniejsze akcje, gdzie razem z naszymi podopiecznymi z zespołem Downa pojechaliśmy do Gronowa Górnego i tam razem z uczniami Liceum Plastycznego przeprowadzone były warsztaty. To były warsztaty pracy w glinie oraz Była to sesja zdjęciowa, taka inna niż zwykle, była prowadzona w ciemnościach i efekty tej pracy można dzisiaj zobaczyć na wystawie naszej, która jest zaprezentowana na scenie. Jest to, ogólnie mówiąc, jest to nasza druga edycja akcji w ramach Światowego Dnia Zespołu Downa i tak jak w poprzednim roku stawiamy na kreatywność i stawiamy na młode pokolenie. Oczywiście zaangażowani, zaangażowana jest cała lokalna społeczność, ale chcemy pobudzić, obudzić albo przypomnieć o takich wartościach jak szacunek, tolerancja, akceptacja i to nam przyświeca, to jest główny cel naszej akcji. Chcemy, ponieważ my mamy troszkę więcej szczęścia niż oni, chociaż ten dodatkowy chromosom to może okazać się szczęście, ponieważ jak patrzy się na te osoby, jaką radość niosą w sobie, to za każdym razem, kiedy się wśród nich przebywa, to uśmiech pojawia się na twarzy, więc myślę, że warto robić coś dla nich, a oni robią dużo dla nas. Do akcji zaproszone zostały szkoły z powiatu Nowego Dworu Gdańskiego. Są to klasy cztery, pięć, sześć szkoły podstawowej i w pierwszym etapie wszyscy uczniowie przygotowywali projekty skarpetek nie do pary. Miało to na celu, znaczy polegało to na tym, że dzieci projektowały skarpetki, które różnią się od siebie, ale jednak czymś się łączą. Z, ze wszystkich prac z każdej szkoły zostały wyłonione, wyłonionych siedem prac, których autorzy zostali zaproszeni na dzisiejsze warsztaty i wykonują już na prawdziwych skarpetkach swoje projekty, czyli bawią się w projektantów. Tak jak w zeszłym roku były projektowane koszulki, które też są wywieszone, tak dzisiaj projektujemy skarpetki. Później również będzie sesja zdjęciowa w tych skarpetkach i zostaną one na, jako dekoracja do następnych naszych akcji.
Mhm.
Zbliża się Dzień Autyzmu, tak?
No właśnie.
Więc, więc zaraz z jednej akcji przechodzimy w kolejną, do której również zapraszamy do uczestnictwa. Wszelkie informacje będą już niedługo dostępne w lokalnych mediach, także zapraszamy. A
Także czeka nas e, kwiecień, miesiąc na niebiesko.
na, niebie na, na, na niebiesko. Teraz było kolorowe skarpetki i granat i czerwień, a za, za chwilę przechodzimy w kolor niebieski.
Pasował do projektu twojego.
Nie, nie. Wolę piosenki. Będzie śpiewać. Będzie śpiewać.
Będziesz śpiewać dzisiaj.
Tak. Romanę Mogowską.
Ale ty fajnie tańczysz.
A dziękuję.
Będziesz tańczył też dzisiaj?
Umiem tańczyć. To ten polo.
Słuchaj, to korzystając e, z okazji, kogo chciałbyś pozdrowić, powiedz?
Martę Mogowską.
Co prawda na co dzień nie chodzę może w takich kolorowych skarpetkach. Mam nadzieję, że y, informacja czy jakby solidarność z osobami, z rodzinami y, osób dotkniętych zespołem Downa i ta akcja przede wszystkim będzie dla nich wsparciem i, i dodaniem jeszcze większej może motywacji do tego, żeby borykać się z codziennymi problemami.
A Adaś chciał coś jeszcze powiedzieć.
Tak? Posłuchaj, czy dzieciaki z dwójki mogą pozdrowić?
Osobiście uważam, że jest to bardzo fajne wydarzenie i powinno się odbywać, takie, takie wydarzenia powinny być częściej.